Witam, dzisiaj sobie wykonamy zadanie obejmujące takie zagadnienie jak równia pochyła, siła grawitacji i jej składowe, siły naciągu oraz siłę tarcia. Tutaj macie temat zadania, znajduje się również w opisie filmu, proszę teraz go przeczytać. A ja sobie przechodzę do rysunku. No to musimy sobie najpierw narysować taką równię pochyłą i na niej po kolei zaznaczyć odpowiednie ciała. No więc mamy dwa bloki po tej stronie, jeden blok po tej. No i od razu sobie zaznaczyłem kierunek, w którym te bloki mają się poruszać. Pierwszą rzeczą, co robimy w takiej sytuacji, to zaznaczamy wszystkie siły grawitacji. Na nią nie mamy wpływu, więc ona i tak, i tak zawsze będzie działać prostopadle do podłoża. Następną rzecz, którą zaznaczamy w tego typu zadaniu, to siły naciągu. Sił naciągu zawsze musi być o jedną mniej jak obiektów biorących udział w ruchu. No więc patrzymy, mamy siłę naciągu drugą i siłę naciągu pierwszą, a ciał mamy 3, więc wszystko nam się zgadza. Następną rzecz, jaką musimy zrobić, to rozłożyć siłę grawitacji na składowe, bo ta siła grawitacji w kierunku Y będzie nam potrzebna do siły tarcia, a siła w kierunku X jako jedna z sił działających bezpośrednio w ruchu. No i oczywiście teraz wymienioną siłę tarcia zaznaczamy. Weźmiemy się teraz za rozpisanie bardziej, można powiedzieć, eleganckie tych sił składowych. No to przerysowujemy sobie ten trójkącik na boku, troszkę większy. Po kolei podpisujemy te siły jak na rysunku i możemy nawet sobie tą siłę Fx przenieść tutaj na dół i utworzyć tylko taki pojedynczy trójkąt. No ja to na pełnym prostokącie rozrysowuję póki co. I taki mały protip. Ten kąt alfa będzie zawsze tutaj u góry.
Więc nie musimy się zastanawiać, jakoś przewracać ten trójkąt. Jeżeli go przerysujemy dosłownie, to ten kąt, który tutaj jest, znajdzie się tutaj u góry. Tutaj oczywiście kąt prosty i tutaj ten kąt na wierzchołku równi, który no tutaj nie mamy, nie możemy go zobaczyć. No chyba że sobie cofniemy, o, to o tym kącie byśmy wtedy mówili. Zależy, który mamy podany w zadaniu. No, tutaj mamy podany ten. No więc sobie teraz możemy utworzyć jakieś funkcje trygonometryczne. No więc sobie weźmy tutaj na początek sinusa. Sinus to oczywiście jest to, co leży naprzeciwko kąta, czyli fx2 w naszym przypadku i do przeciwprostokątnej, czyli do fg2. Więc sinus alfa to się równa fx2 przez fg2. A cosinus to oczywiście to, co przy kącie, czyli fy2 do fg2. No i tak nam się układają. Zaraz nam one będą potrzebne do układania równań. A propos równań, zabieramy się już do układania. Patrzymy, co nam idzie zgodnie z kierunkiem ruchu. No to jak wiadomo, bloczek ma zjeżdżać sobie po równi w dół, więc patrzymy, zgodnie z kierunkiem ruchu działa nam ta siła Fx2, a przeciwnie do niej Fn2 i T2. No więc od siły Fx2 odejmujemy te dwie siły i otrzymujemy takie równanko, bo pamiętamy, że wtedy ta masa druga, czyli ten blok drugi, dzięki temu porusza się z przyspieszeniem a. No i teraz bierzemy na warsztat drugi blok, który zjeżdża i patrzymy, co tutaj idzie zgodnie z ruchem. No tutaj mamy siłę Fx1, Fn2, no i te sumujemy dwie i od nich odejmujemy te dwie. No i otrzymujemy odpowiednie równanie. I pamiętamy, że to powoduje, że masa pierwsza porusza się z przyspieszeniem a. I też oczywiście dla trzeciego bloczka musimy zapisać równania. Pamiętamy, że ten bloczek ma się poruszać w górę. No to skoro w górę, to ta siła idzie zgodnie z ruchem i ta przeciwko, i takie krótkie, ładne równanko Fn1 minus Fg3 to się równa. To powoduje, że masa trzecia porusza się z przyspieszeniem a.
No i teraz bierzemy sobie wszystkie trzy równanka do kupy, ale jeszcze zanim coś z nimi będziemy robić, to opiszemy naszą siłę tarcia, bo jeszcze za nią się nie zabieraliśmy. Siła tarcia to zawsze jest siła nacisku razy współczynnik tarcia kinetycznego. Jeśli się cofniesz do rysunku, to możesz zobaczyć, że przy każdym bloczku siłę nacisku zastępuje nam siła w kierunku y. Siła grawitacji w kierunku y. No to biorąc na ten przykład siłę tarcia pierwszą, będzie to siła y w kierunku pierwszym razy współczynnik k. I licząc z funkcji trygonometrycznych, które wcześniej sobie zabraliśmy, możemy wziąć z kosinusa fy przez fg2 to się równa cosinus alfa. No to sobie z tego wyliczamy, mnożymy przez fg i otrzymujemy, że fy to się równa fg razy cosinus alfa, co wstawiamy tutaj następnie do wzorku. A tutaj te trzy równania dodajemy sobie. Zobaczmy. Minus fn skróci nam się z fn2 na plusie, a minus fn1 tutaj nam się ładnie skróci z fn1 na plusie. No to nam zostaje fx2, fx1 minus fg3 minus t2 minus t1. No i to się wszystko równa sumy tych m1 razy a, m2 razy a i m3 razy a. I jak sobie na to zobaczymy, to ładnie możemy teraz wyciągnąć a przed nawias i następnie przez ten nawias podzielić. I w ten sposób otrzymujemy prawie że już gotowy wzór na przyspieszenie tego układu. I jeszcze tylko wystarczy za fx2 wstawić z tej funkcji trygonometrycznej, za fx1 z adekwatnej funkcji trygonometrycznej, analogicznej. Oczywiście zatarcie też, który tutaj technikę wzorów podałem. No i suma mas, to mam nadzieję, że nie jest trudne do wymyślenia. Ale jeszcze w tym zadaniu mieliśmy obliczyć jedną rzecz, a dokładniej to dwie siły naciągów. No to skoro mamy dwie siły naciągów, to sobie zobaczmy, skąd możemy je wyliczyć. Oczywiście z pierwszego wzoru i tutaj na przykład weźmy z ostatniego wzoru.
No to je sobie przepisujemy na osobną kartkę, czy tam po prostu obok, w moim przypadku kolejny slajd, i sobie po kolei przenosimy z prawej na lewą i tak dalej, aby otrzymać po jednej stronie Fn, a po drugiej całą resztę. A mamy wyliczone z wcześniej, jeżeli oczywiście sobie wartości tam już wstawiłeś i wyliczyłeś. M mamy z zadania za FG 3. Wstawiamy masę trzecią razy przyspieszenie ziemskie. Następnie masa druga z zadania, A z wyliczenia, T z otrzymanego wcześniej wzoru i Fx również z otrzymanego wcześniej wzoru z funkcji trygonometrycznej. I po wstawieniu wyników, po postawieniu wartości otrzymasz wyniki. No i to wszystko.